Hej, cześć, witajcie, ja Johnny. Dzisiaj odcinek z Borderlands dwa, ponownie ciekawostki. Dlaczego zdecydowałem się na ciekawostki? Bo pod ostatnim filmem z Borderlands dwa, część pierwsza ciekawostek, było sto sześćdziesiąt trzy wyświetleń. I dostałem fajny komentarz właśnie z na przykład jak znaleźć dodatkowe klucze do tej właśnie skrzynki. Otóż kluczy znaleźć na mapie się nie da. Mm, można je dostać albo ze stron oficjalnych właśnie twórców Borderlands dwa, albo z programu, który będzie link w opisie do Zippyshare. Pobieramy obydwa pliki, wsadzamy je do folderu, odpalamy program, patrzymy, co którym przyciskiem się odpala, wchodzimy sobie do gierki, możemy używać. Można to ująć, że to jest cheat, ale fakt faktem ja nie używam y, tego cheata, że tak powiem, y, do, nie wiem, nieśmiertelności, nieskończonej amunicji y, i tak dalej, i tak dalej. Tylko do tego, aby mieć y, na przykład właśnie te klucze, y, aktualnie dwadzieścia, mm, mam sto trzydzieści dziewięć Eridium. <clears throat> A więc na dobry początek otworzymy sobie parę skrzynek i przejdziemy sobie dalej do właściwie filmu. Załóżmy, że będzie to trzy skrzyneczki. Ci granaciki. O, ten fajny. Trzy. Trzy tysiące, całkiem spoko, całkiem spoko. Będzie ostatnia skrzyneczka. No to lecimy. I Jakub napisał pod ostatnim filmem, jak można otworzyć tą skrzynkę właśnie w tym miejscu, w miejscówkach, którą pokazywałem ostatnim razem. U mnie jest już ona otwarta, tutaj była broń. A więc teraz jak otworzyć to pomieszczenie? To pomieszczenie otwieramy w pewnym momencie gry, w którym sam i musimy, że tak powiem, ratować je, tak? Jak widzicie, to jest rozłożone już wszystko do góry. Z tego co pamiętam, zanim to się wydarzy, będziecie mogli otworzyć sobie skrzynkę.
I need a drink.
To jest po prostu część fabuły. Wcześniej tego nie otworzycie. Nie da się tego otworzyć wcześniej. Trzeba po prostu przechodzić fabułę, aby to otworzyć.
Co do znaków, tak, Mania, wiem, te znaki są wszędzie. Yy, ale, znaczy, te znaczki, które pokazywałem w ostatnim odcinku, są na każdej mapce, z, na którą wchodzimy. Jeśli chcecie zobaczyć, ile jest tych znaczków i gdzie one
Sorry about Bloodwing.
I appreciate you saying that.
są, piszcie, poszukam, dam wam z tego filmik.
If it makes you feel it. Jack killed my dog a lot slower than he did Bloodwing.
Będziecie wszystko fajnie widzieli.
What you been up to?
How's that mission going?
Także nie wiem.
Hey, Slab.
Nie zależy to jednak też tylko ode mnie, ale od czasu, jaki będę miał na to wszystko. Ile tego czasu będę miał. A tymczasem może zanim pójdziemy dalej, jeszcze pokażę wam, bo tej broni chyba nawet nie widzieliście, czego aktualnie używam. Rewolwer, Jezu, jak on miał? Co to było? Od Jacobsa sześćset trzydzieści dziewięć damage'a, a w krytykalu <clears throat> razy dwa. dziewięć pocisków, więc <clears throat> tutaj mamy karabinek. Nie jest jakiś O P czy coś, ale no mi pasuje. Snajperka Hyperiona to była bodajże... Czy to była ogniowa? Nie. Elektryzacja. No to chyba nie była nawet najlepsza, jaką mam. Czy była? dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć to jest ta. No tu mam jeszcze wyrzutnie rakiet. No tak. Pistolet oczywiście słabszy od tych, które mam normalnie pozakładane. Fajnie. I shotgun dwieście osiemdziesiąt pięć razy trzynaście. Jedna strzała idzie zdjąć. I właściwie chyba ostatnia taka warta pokazania broń. To wyrzutnie rakiet ma Maliwan. Wie, no, ile daje tego damage'u, to nie jest jakoś strasznie dużo, ale fajnie, że jakiś ten damage jednak jest.